Cześć, z tej strony Paweł, salon rowerowy Tandhem. Witam Was w naszym poradniku od świeżaka do ścigacza. Niezbędne akcesoria dla kolarskiego świeżaka, jak to MTB, jak i na szosie. Do niezbędnych akcesoriów należy kask. I to jest numer jeden. Wziąłem tutaj przykładowy kask spółki. Wiadomo, że jazda na zawodach w kasku jest obowiązkowa. Nie dopuszczam Was do startu bez kasku. Kask sztywny jest w regulaminie wpisany i to jest rzecz święta. Tak powinniśmy traktować generalnie jazdę na rowerze w kasku jako rzecz świętą. Nasze bezpieczeństwo jest najważniejsze, kask nam je zapewnia. Więc pamiętajcie, zaczynamy od kasku, jeśli chodzi o akcesoria. Kolejnym ważnym tematem są buty. Buty szosowe, jak i buty MTB. Wezmę dla przykładu ten bucik i ten. Mamy but MTB, który różni się podeszwą od buta szosowego. But szosowy jest butem płaskim, but MTB ma miejsca, gdzie możemy złapać większe podparcie, większą przyczepność. No i różni się oczywiście blokami, co będzie wiązało się też z pedałami. To są też niezbędne rzeczy. Ja twierdzę, że but połączony z pedałem zwiększa naszą wydajność od 20 nawet do 30%. Czyli pomyślcie sobie, o ile teoretycznie mniej siły włożymy i pojedziemy co najmniej z tą prędkością, albo inaczej, wkładając tę samą siłę, pojedziemy o te 20-30% szybciej. Jeszcze dwa słówka dosłownie o tym, jakie pedały do rowerów MTB. Jest to pedał mniejszy, tak zwany SPD w Shimano. Do rowerów szosowych jest to pedał o troszkę innym wyglądzie. Pokażę tak może, jak one się różnią. I to są rzeczy, które naszym zdaniem, moim zdaniem, nawet na początek są niezbędne, aby poprawić swój wynik, aby móc rywalizować. Czyli buty, pedały, na pierwszym miejscu kask, bo nasze bezpieczeństwo. I teraz takich akcesorii, które zawsze zabieramy na wyścig. Wiadomo, torebka podsiodłowa, w torebce łyżki, dętka, pompeczka mała, czyli mini pompka. Może ona też być przyczepiona niekoniecznie w torebce, przy koszyku bidonu, czyli kolejna rzecz, bez czego nie wyobrażamy sobie wyścigu, to bez picia, więc wiadomo, że w rowerze minimum te dwa koszyki, które są miejsca zapełnione. Jedziemy na dwa bidony, na bufetach to uzupełniamy. To są takie kolejne akcesoria na wyścig, które są niezbędne. No i jeszcze rzecz taka też niby gadżet, a rzecz potrzebna, rzecz, która daje nam jakąś świadomość jazdy. Będzie to licznik, czy licznik z nawigacją GPS, który pokaże nam prędkość, przejechany dystans, zapewni gdzieś nam komfort, spokój w głowie. I to myślę, że to są takie Najważniejsze akcesoria, które powinniście mieć przy sobie, które powinien mieć świeżak rowerowy. Oczywiście jeśli ta dętka, to umieć ją wymienić, nie tylko mieć narzędzia, tylko skorzystać z naszego drugiego poradnika, <laughs> gdzie możecie zobaczyć wymianę dętki, wymianę opony. Teraz to tak żartobliwie, bo rozumiem, że każdy to potrafi. I z naszej strony w tym odcinku to tyle. Kończymy temat akcesorii. Zapraszamy do oglądania kolejnego odcinka. W kolejnym odcinku opowiemy Wam o bezpieczeństwie w ruchu drogowym, o bezpieczeństwie na zawodach, jak się powinniście zachowywać w danych sytuacjach, takie ABC kolarza. Pamiętajcie, że nawet zawodowy kolarz jest w ruchu drogowym uważany jako rowerzysta, więc to jest aspekt numer 1, a resztę powiemy w czwartym odcinku, na który serdecznie zapraszam. Salon rowerowy Tandhem, razem zajedziemy dalej.